Wiele osób ma problem z zapamiętaniem, kiedy dajemy końcówkę ing, a kiedy ed do przymiotnika. Tak jak w parze słów interesting, interested. W zapamiętaniu reguły pomoże nam Ed, czyli Edek. Ed is tired. Edek jest zmęczony. Ed feels worried, czyli Edek czuje się zmartwiony, Edek jest zmartwiony. Przymiotniki z końcówką ed mówią o tym, jak ktoś się czuje. Natomiast przymiotniki z końcówką ing mówią o tym, jakie coś jest. Na przykład Your behavior is worrying, czyli twoje zachowanie jest martwiące. This book is amazing. Ta książka jest niesamowita. Końcówka ing, gdy mówimy, jakie coś jest. Na koniec porównajmy dwa zdania. Ed is annoyed. Edek jest podirytowany. Końcóweczka ed, bo mówimy, jak się czuje. This song is annoying. Ta piosenka jest irytująca. Końcówka ing, bo mówimy, jakie coś jest. Mam nadzieję, że pomogłam. Zostaw serduszko.